Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. W naszym studiu pan Piotr Barczak, szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Wypoczęty, opalony, zadowolony.
I owszem, jak najbardziej szczęśliwy.
Koniec urlopu już na ten rok?
No niestety tak, takiego dłuższego, tego dwutygodniowego, gdzie, gdzie, gdzie myślę, że większość jakby w, osób, które pracuje, musi często wziąć, nawet choćby z tego, żeby <laughs> skorzystać z tych z tak zwanych czasów pod gruszą, tak jest.
Pod gruszą.
Natomiast, natomiast rzeczywiście wypoczęty rodzinnie zawsze spędzamy w tym samym miejscu już od, od dłuższego czasu, nad naszym polskim morzem.
Ominęło pana trochę ciekawych rzeczy, które się działy w Zielonej Górze, ale ciekawych z punktu widzenia tego, jak mogło inaczej nieco wyglądać miasto chociażby. No, minęła pana wizyta pielgrzymów w Zielonej Górze podczas Światowych Dni Młodzieży. Ja dawno nie widziałem takiego miasta, rozbawionego i roztańczonego. Świetnie wyglądała Zielona Góra, naprawdę. Abstrahując od tego, czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący, co by się tutaj nie działo w mieście, Zielona Góra rzeczywiście przez kilka dobrych dni tętniła życiem i, i to był taki widok bardzo, bardzo optymistyczny.
Osobiście też ubolewam, akurat tak terminy się złożyły i dużo wcześniej, nie, też trochę nie ode mnie zależne, natomiast e, e, tylko śledziłem, że tak powiem, trochę właśnie internetowo, telewizyjnie, co się dzieje też w Zielonej Górze. Natomiast żałowałem, bo sam będąc w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Częstochowie wiem, jak to miasto żyło i, i myślę, że ten taki z jednej strony tłum pielgrzymów, ale kolorowy też tutaj akurat wyjątkowo, to, że radosny, radosnych młodych ludzi, to, to porywa właściwie każdego.
Właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. Adam Urbaniak przyjmował u siebie w domu e, panie, które przyjechały tutaj z Włoch i mówił, że właściwie były tylko cztery dni, no tam wiadomo, że były różnego rodzaju e, rozmowy o wszystkim, o życiu, wierze i tak dalej, ale mówi, że na koniec taki bardzo wzruszający list e, zostawiły panie, dziewczyny, nie, nie wiem w jakim wieku były, e, które prze, przemieszczały się do Krakowa i mówi, że te uściski i takie pożegnanie ze łzami w oczach to było takie, jakby spędzili ze sobą, nie wiem, miesiąc przynajmniej, to.
Każdego. Wiele lat. Znaczy ja myślę, że ta właśnie ta, ta jedność wiary, jedność myśli młodych ludzi, bo tak jak wspomnieli, pan redaktor wspomniał, to przecież jak widząc tych, te osoby, które przyjeżdżają na Światowe Dni Młodzieży, osoby, które nawet nie wierzą, nie muszą wierzyć, to jest kwestia oczywiście wyboru, natomiast jak widzą tą radość życia, tak, umiejętność przeżywania w sposób inny, wspaniały, ja myślę, że to najbardziej jednoczy i, i dlatego parę dni nawet potrafi tak złączyć osoby.
Oczywiście. Zwłaszcza, że, że, że... No i dodatkowo mieliśmy osoby bardzo różnych wyznań, tak? To czasami no, człowiek nie wiedział nawet o tym, że ci, którzy przyjeżdżają, niekoniecznie musi...
Są katolikami, są chrześcijanami, tak, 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 oczywiście.
Tak, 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 tak. Więc, więc tutaj e, ten przekrój osób był duży. Pamiętam taki jeden e, wieczór przejeżdżałem przez deptak, tam była scena rozłożona, tam się dużo działo, były koncerty, ale przystanąłem e, gdzieś w jednym miejscu i nie mogłem uwierzyć, że na każdym rogu ktoś mówi w innym języku. I że ci ludzie, no bije od nich taka pozytywna energia. Oni się cieszyli tym, że, że są, że są tutaj przyjęci, że przy okazji coś się dla nich dzieje i też nie chodzi o to, ile mieli lat, bo tam wiadomo, że przekrój wieku też był różny od tych młodszych po dużo starsze osoby.
Oczywiście.
No, wyglądało to rewelacyjnie, deptak przepięknie, jak na winobranie, tłumy ludzi, wszędzie ktoś gdzieś siedział, więc byłem zadowoleni.
Ja myślę, że młody człowiek, który potrafi radośnie podejść do życia, też odpowiedzialnie, bo przecież proszę spojrzeć na tą jednak mimo wszystko dużą odpowiedzialność już, też forma bezpieczeństwa, ale to jest umiejętność przeżywania życia przez młodego człowieka, który potrafi korzystać z tego, co dobre, a nie ze wszystkiego. Ja myślę, że to, to nabiera też sensu jakiegoś życia, spojrzenia, także przez nas starszych. No, nie jesteśmy jakoś super starzy jeszcze, <laughs> ale, ale myślę, że, że, że to spojrzenie do tych takich młodych lat, gdzieś tam często studenckich jeszcze, różnie pewnie przez różnych ludzi przeżywane, to, to świadectwo tych młodych ludzi, którzy przyjeżdżali do Zielonej Góry, czy, czy, czy do naszego województwa, czy, czy, czy do Krakowa w ogóle, pokazuje, że, że to życie może być piękne i wspaniałe, że, że społeczeństwo, że, że my ludzie między sobą wcale nie musimy potoczyć jakiejś kłótni, czy dalej wojen, to co zresztą Ojciec Święty pokazywał, tak?
Czy potem ostatecznie do Krakowa. Tak.
Jeżeli między sobą pojedynczo będziemy wprowadzać pokój, to i pokój będzie w całym świecie. Więc ja myślę, że ta właśnie umiejętność pokazania, jak piękny jest człowiek, jak piękne jest życie, to jest właśnie to wspólne i wtedy nie potrzeba języku. Wtedy, wtedy każdy może mówić w swoim języku, ale kiedy jest to czucie życia, to ja myślę, że to dopiero nabiera takiego głębokiego sensu, smaku, o tak bym to nawet nazwał, smaku życia. I, i to jest wspaniałe, piękne. Ja się cieszę, że...
No i piękne jest to, że te Światowe Dni Młodzieży wyszły bardzo dobrze, tak? Wszyscy wyjeżdżali stąd zadowoleni. Można byłoby powiedzieć, że, że nasze państwo i organizatorzy stanęli na wysokości zadania. Następne będą w Panamie za kilka lat, zdecydowanie mniejszy kraj, ale pewnie też będzie tam przyjętych mnóstwo ludzi.
Mhm. Ja myślę, że warto zwrócić właśnie uwagę na tę kwestię bezpieczeństwa, bo ona bardzo mocno była podnoszona od samego początku.
No takie czasy mamy trochę niebezpieczne.
E, dokładnie tak, ale mm, proszę zobaczyć, że pomimo w tym e, ostatnim dniu prawie dwa i pół miliona ludzi, mm, nic się nie działo przez ten czas w różnych miejscach, przecież to były spotkania, w różnych właśnie, tak jak mówimy, miastach naszego kraju.
Tak?
E, oczywiście z jednej strony kwestia, to, to też pozytywna promocja poszczególnych terenów, regionów, także i miasta przecież Zielona Góra, ale wracając do kwestii bezpieczeństwa, myślę, że to kwestia wielu e, miesięcy przygotowań, a właściwie to nawet lat przygotowań. E, to, to, to jednak e, praca na zapleczu tych ludzi, których nie było widać, to jest też istotne i ważne. Niedawno, właściwie wczoraj, przedwczoraj rozmawialiśmy ze znajomymi i tak się zastanawialiśmy, w jakim kraju w Europie na dzień dzisiejszy można byłoby tak przeprowadzić bezpiecznie spotkanie młodych ludzi. I myślę, że dzisiaj mamy tak naprawdę tylko jeden kraj, Polskę. I ja myślę, że Polska zdała ten egzamin świetnie i, i, i warto to przypominać, pokazywać i, i wyciągać z tego wnioski i warto do tego pozytywnie podchodzić, bo ja słyszałem, jak wcześniej wiele osób mówiło, a nie warto jechać do Krakowa, bo tam nie, niebezpiecznie, bo coś, a, a lepiej wyjeżdżać, kto, kto mieszka w Krakowie. No dla mnie e, to jest właściwie dowód na to, że czasem za dużo mamy strachu w sobie, a za dużo A za mało z kolei jakby piękna przeżywania tego, te, tego życia.
No chociaż nikt nikogo do niczego nie zmuszał. I tak się też odbywały Światowe Dni Młodzieży, a pewnie wielu Krakusów trochę ponarzekało, tak? No bo utrudnień trochę mieli poza tymi pozytywnymi aspektami, to też
Myślę, że to trochę jak, jak w Zielonej Górze. Czy, czy...
chociażby prosta sprawa, że samochodem nie mogli się poruszać po Krakowie. Zostawmy ich w...
Ja, ja myślę, że to trochę to jest tak, że to jak z boku patrzymy, to możemy narzekać tak jak w Zielonej Górze, że przez deptak nie możemy przejść, bo jest tłum wielobarwnych ludzi.
No i pewnie też byśmy takich znaleźli, którzy powiedzieliby, że to, że to nie było naj, najfajniejsze.
Ale myślę, że, że, to, że to absolutnie rzadkość.
No.
Ja myślę, że nawet jak ktoś miał kłopoty z przejściem, ale widział te uśmiechnięte, radosne twarze młodych ludzi, którzy pozdrawiali właściwie wszystkich, proszę zobaczyć, nawet policjantów, co, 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 co w naszym kraju generalnie rzadko się zdarza, ale, ale właśnie to było fajne, tak, że jakby szanujemy siebie nawzajem.
Tak, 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 tak.
E, wszyscy, którzy wykonują swoją pracę, czy wolontariusze, czy osoby, które przyjechały, czy służby porządkowe, które, które do tego są powołane.
No to kończąc wątek jeszcze zacytuję panu, to chyba była grupa z Francji, która powiedziała, że zdawali sobie sprawę, że przyjeżdżają do Zielonej Góry, do jakiegoś małego miasteczka, a zastali tu metropolię. To, to, to były słowa tych, tych, tych młodych ludzi, no, którzy pewnie no, oceniali to też, nie, no, nikt ich nie wywoził na Pomorskie pewnie i, i potem gdzieś na, na drugi koniec Zielonej Góry. Natomiast no to, co zobaczyli, mówią, europejskie miasto na poziomie. Wczoraj mieliśmy bardzo ważną rocznicę. Rocznicę upamiętniającą wybuch Powstania Warszawskiego. Przepiękny reportaż obejrzałem wczoraj wieczorem w telewizji. Niesamowicie poruszający reportaż Ewy Ewart zrobiony z bardzo wielkim rozmachem, przedstawiający historię tego, jak wyglądało powstanie, relacje naocznych świadków, coś wstrząsającego. Właściwie to każdy, myślę, młody człowiek na lekcji historii powinien coś takiego obejrzeć. Natomiast zastanawia mnie to, czy pan ma wyrobione zdanie na temat tego historycznego aktu? Bo tutaj sami powstańcy są podzieleni. No, historia jest bardzo trudna i złożona. <clears throat> Już nie mówię wtedy o uwarunkowaniach geopolitycznych, o porozumieniach Roosevelt, Churchill, Stalin i tak dalej, o tym wszystkim, co się działo, jak, jak, jak zostawili e, zachodni sąsiedzi i wschodni Polaków gdzieś na pastwę losu. Ale są tacy, którzy mówią, że no, być może to nie był potrzebny zryw. Nawet sami powstańcy ze łzami w oczach mówili, że patrząc na ten ogrom nieszczęścia i uczestnicząc w tym, kiedy na początku byli pełni animuszu i wiedzieli, że coś się dzieje, że, że robią to po to, aby zwyciężać, po kolejnych dniach, kiedy nie mieli jedzenia, nie mieli amunicji i wiedzieli o tym, że jest tylko coraz gorzej, widzieli, co się dzieje na ulicach, jak Warszawa cała płonie i właściwie jest zrównywana z ziemią, też zastanawiali się, czy to było nam potrzebne.
Czy...
Tego chyba nikt nie, nie, nie roztrząśnie ostatecznie.
Mhm, mhm. Ja myślę, że to oczywiście wątpliwości są po faktach, tak?
Tak, tak, oczywiście, po fakcie.
Kiedy okazało się, że, że Armia Radziecka stoi, a nie przechodzi przez Wisłę, to, że zrównywane z ziemią właściwie jest miasto Warszawa, tego raczej nikt się nie spodziewał.
W tym reportażu wczorajszym powiem panu, że było przepiękne zdanie Polaka z Kresów Wschodnich, który przyszedł z Armią Czerwoną razem z Armią Berlinga wtedy i kiedy Rosjanom wydano rozkaz: nie przekraczacie Wisły, bo wy nie możecie, w tej czterdziestoosobowej grupie tych żołnierzy polskiego pochodzenia, no bo to też nie byli tacy do końca Polacy, no może byli, przyjmijmy, że byli. Pozwolono przejść Wisłę i on mówi, że wcześniej nigdzie nie byli przygotowywani, po prostu dostali karabiny i powiedziano im: macie tyle amunicji, ile macie, chcecie tam iść, to sobie idźcie, jak wam zabraknie, to trudno, nikt wam nie pomoże. Co więcej, ten facet ze łzami w oczach, czy ten mężczyzna ze łzami w oczach, który teraz mieszka chyba w Kanadzie, tam go nagrywano, e, mówi, że on przeprasza powstańców, bo ta grupa ludzi, która przyszła razem z nim, to były osoby, które wcześniej nigdy w życiu nie były w mieście. Oni nie mieli przeszkolenia żadnego wojskowego i oni nie wiedzieli, co mają zrobić, przechodząc przez to. Oni chcieli pomóc, ale nie wiedzieli komu. Oni nie wiedzieli, gdzie jest wróg, gdzie są jakieś jednostki. Co więcej, nie wiedzieli, jak się poruszać między budynkami, bo mieszkali gdzieś na, na wsiach, w lasach e, i na polach.
Oczywiście.
E, poruszające to było stwierdzenie i bardzo mocne. Oni oddawali broń Polakom z opaskami, których spotykali na ulicy i mówili, bo wy sobie poradzicie tutaj, a my nie.
Żeby mogli walczyć. Znaczy, panie redaktorze, ja myślę, że to jest tak, ocena historyczna jest zawsze inna niż tych, których w danym momencie są i muszą podejmować te decyzje.
Tak. Tak.
I ja mam o tyle wyrobione zdanie, że tak samo jak i można byłoby powiedzieć, że powstanie styczniowe czy listopadowe też byłoby niepotrzebne, ponieważ też jakby zakończyły się fiaskiem.
Nieudane.
Natomiast to jest zryw taki wolnościowy, to znaczy kiedy ktoś napada na mnie, kiedy ktoś napada na moją rodzinę, na moją ojczyznę, to ja nie patrzę na konsekwencje, tylko będę ich bronił. I dla mnie jest to oczywiste. I ja, gdybym w tamtym czasie żył, też bym dołączył do powstańców.
Chociaż robiono są też teraz wśród Polaków i też zamkniemy już temat powstania, e, z którego wynikałoby, że teraz Polacy nie byliby tak odważni, chociaż to też jest mówienie e, na temat czegoś przed faktem, bo nikt nie wie, jak ostatecznie ludzie zachowaliby się, gdyby stanęli twarzą w twarz z niebezpieczeństwem.
Tak mówią, kiedy nie stoją w obliczu tak. wojny. Natomiast kiedy, tak myślę, że kiedy zaczyna napadać rzeczywiście jakby obce państwo, obcy kraj na, na, na nasz, tak, to, no to jest naturalna rzecz. No, ja jestem mężczyzną i, i, i będę bronił e, swojej rodziny, swoich sąsiadów, e, swoich mieszkańców. To jest rzecz naturalna i e, e, nawet kiedy e, oczywiście staje człowiek w obliczu e, pewnego strachu, obawy, co, co z nim będzie, co z jego rodziną, ale no są rzeczy i wartość jest wyższa, tak? To, co mówiliśmy wcześniej, życie.
Tak czy inaczej w całej Polsce uczczono przepięknie to wszystko, rewelacyjne obrazki z Warszawy, która stała o siedemnastej w Zielonej Górze też.
Także i w Zielonej Górze oczywiście.
Kto przystanął o siedemnastej, ten przystanął, ale oczywiście na nekropolii zielonogórskiej. Mieliśmy też oficjalne uroczystości, apel pamięci. To też są zawsze bardzo wzruszające rzeczy, zwłaszcza dla, dla tych osób, które były bezpośrednio związane z powstaniem. A jak już tak sobie rozmawiamy o wojnie, o bezpieczeństwie i niebezpieczeństwie, a to też pana trochę ominęło, była no, komercyjna trochę rzecz w Zielonej Górze, ale pokazowa.
Dotycząca monitoringu. Mamy firmę, która no, zainstalowała nowoczesny monitoring na Zaciszu. Pokazywano, można było, dziennikarze mogli się wybrać, zresztą nie tylko, też bezpośrednio zainteresowani, żeby zobaczyć, jak może wyglądać tego rodzaju nowoczesny monitoring właśnie w mieście, jak te kamery są usytuowane, jak obserwuje się to wszystko, co się dzieje właśnie w tym wypadku na osiedlu Zacisze. No i firma mówi, bylibyśmy gotowi nawet systematycznie rozszerzać, oczywiście nie zrobią tego jednorazowo, ale rozszerzać swoją działalność. No oczywiście, jeśli znajdą się na to pieniądze, to jest, to jest jakby jasna sprawa, ale pokazali, robiło to wrażenie, no bez dwóch zdań, zresztą nowoczesna technika pozwala teraz na, na bardzo wiele różnych rzeczy. Te kilkadziesiąt kamer, które w tej chwili jest na Zaciszu, no monitoruje absolutnie całe osiedle i jak sami mieszkańcy mówili, odkąd wiedzą, że są te kamery, bo na początku wszyscy myśleli, a tam jakieś kamery, pewnie niczego nie ma. Odkąd wiedzą, że one są, to rzeczywiście ludzie trochę inaczej się zachowują. Ja nie mówię, że mają poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa.
Bezpieczeństwo oczywiście. Znaczy, to jest kwestia, kto jest operatorem tego.
Tak, tak.
Natomiast jakby ta nowoczesna technologia może być prowadzona przez miasto, przez Straż Miejską, może być prowadzona przez policję. To jest kwestia oper- operatora.
I też taki, tak, no tak, tak, tak.
Natomiast kwestia techniczna, żebyśmy te kamery rzeczywiście mieli, żebyśmy, żeby był ktoś, kto siedzi i, i jakby monitoruje to, co się dzieje, ewentualnie zgłasza natychmiast jakieś tam zagrożenia. To są rzeczy absolutnie, powiedziałbym, trochę nie z tego świata. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak one są nowoczesne.
No tu firma też pokazywała nowoczesne rozwiązania takie, że można do systemu wprowadzić na przykład rysopis osoby poszukiwanej i kamery same będą wychwytywały na podstawie jakichś tam punktów, które się wprowadza do oprogramowania. Są w stanie nawet zidentyfikować jakąś osobę w danym momencie i też wyświetlać jakiś konkretny alert. Wtedy można powiadamiać e, służby za to odpowiedzialne i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
Tam tych nowinek było dużo więcej poza samym obrazem, tak, i możliwością zbliżania, zoomowania.
I to, to jest kwestia tak zwanych programów. Ja, ja znam tę technologię, bo no, od wielu lat jakby też tym się zajmuję. Jeździłem choćby po innych miastach, gdzie, gdzie funkcjonuje ten monitoring, bo no, jak pan redaktor doskonale wie, no, bardzo mi to leży na sercu, że, że po prostu należy to bezpieczeństwo mieszkańców, szczególnie w tej sytuacji, którą mamy na dzień dzisiejszy, no trzeba zwiększać to bezpieczeństwo. Monitoring jest jednym z elementów. Ono oczywiście nie załatwia całej sprawy, ale jest jednym z elementów wspomagających.
No pewnie.
I, i, i jeżeli tego nie będziemy mieli, to w naszym mieście zawsze będzie poczucie zagrożenia i, i, i tego nie da się wyeliminować. Natomiast nowiny takie techniczne i technologiczne są, tak jak pan redaktor mówi, przecież są programy, które jakby wychwytują sposób zachowania grupy. Czy ta grupa, nie wiem, idzie radośnie, spa, spa, tak, dokładnie, radośnie, czy, czy na przykład jest tam jakaś forma nerwowości, ale to już do tego jest sygnał, że osoba, która siedzi za, powiedzmy, tym monitorem, może zgłosić natychmiast dla patrolu jakiegoś policyjnego, żeby akurat dokładnie w to miejsce podjechał, sprawdził, ewentualnie być może skontrolował.
Tak, czyli określają potencjalne niebezpieczeństwo również, tak.
I I to jest ważne, tak? To jest istotne i do tego jest absolutnie potrzebny monitoring w mieście Zielona Góra.
A potem już koordynacja służb i współpraca, bo, bo, bo to jest jakby podstawa tego wszystkiego, że to, no, że to musi potem jakoś działać.
Kto miałby być operatorem? Rzecz najważniejsza, oczywiście, że tak.
No,
No ważne to jest też to, żeby ten monitoring nie był wykorzystywany do jakichś tam, powiedzmy, w, w cudzysłowie, prywatnych celów. I to jest też istotne, dlatego w moim przekonaniu absolutnie uważam, że to powinny mieć, że tak powiem, w ręku służby, które są przez państwo do tego powołane.
może w którymś momencie trzeba byłoby zorganizować takie spotkanie z komendantem policji, z komendantem miejskim, jeszcze raz przedyskutować to, bo to temat wraca, tak, przecież sztab kryzysowy też się spotykał.
Już rozmawialiśmy, rozmawialiśmy wstępnie, jesteśmy, że tak powiem, dalej na, na, na rozmowy umówieni, bo ja, ja bym bardzo chciał, żeby tak było. Kwestia oczywiście to jest z jednej strony, kto jest operatorem, ale z drugiej, czy, czy na przykład właśnie Straż Miejska, czyli miasto, czy też policja, ale z drugiej strony też pieniądze, które trzeba zainwestować.
No i ostatecznie kwestia finansów. Tak.
I myślę, że to jest z kolei zadanie miasta.
Bo to, że policja nie ma tych pieniędzy, to przecież wszyscy wiemy i pewnie jeszcze długo nie będzie miała. Nie było pana podczas ostatniej nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, ale nie ma to znaczenia, bo na pewno był pan w stałym kontakcie chociażby z kolegami klubowymi. Jedna z najważniejszych kwestii to gminny program operacyjny, jednogłośnie radni, oczywiście po, po dyskusjach, tak, nie, czasami mocno burzliwych, ale wyrażają aprobatę dlatego dla procedur i wdrażania tego właśnie programu. No tutaj rzecz jest prosta. Czym szybciej, tym szybciej mamy pieniądze. Jeśli mamy te pieniądze, a sytuacja też jest wątpliwa, chociażby jeśli chodzi o fundusze unijne, bo nic nie, nie wiemy, co się wydarzy w Unii Europejskiej za chwilę i czy gdzieś tam ktoś nie, nie zadecyduje, że nagle wstrzymujemy źródło finansowania.
Oczywiście. Dokładnie.
To chyba dobrze się stało, że, że takie było podejście ostatecznie.
No, znaczy ja jakby podzielam to zdanie, które było mowa, znowu, dlaczego tak wcześnie, w tym sensie, że na, tak na szybko, skoro i tak było przygotowanie od dawna. W związku z tym, dlaczego tak wcześnie, bez jakichś takich większych konsultacji. To był ten właściwie podstawowy, nazwijmy to zarzut co, co do wprowadzenia. Proszę zobaczyć, że to była specjalnie sesja zwoływana, nadzwyczajna, żeby to na szybko wprowadzić. I, no i to zaskakiwało, bo o tym temacie rozmawialiśmy już od dłuższego czasu. Wiem, że prace w urzędzie też trwały. Szkoda, że tu znowu jakby zabrakło tych takich pełnych konsultacji społecznych, bo być może jakieś jeszcze ciekawe pomysły ze strony mieszkańców by, by wpłynęły, a, a widzimy w tej chwili dosyć mocno, że jakby wiele osób w Zielonej Górze bardziej się angażuje w te prace społeczne, bardziej...
Tylko że ja mam wrażenie, że samo klepnięcie, mówiąc kolokwialnie, tego gminnego programu nie zamyka jeszcze drogi do tego, aby no, powstawały różne wizje realizacji pewnych zamierzeń, bo rewitalizacja jest bardzo szerokim pojęciem i no, nikt nie mówi o tym, że już w tej chwili jest postanowione, co będzie tu, tu, tu i tu, w sensie idealnym od A do Z, bo podejrzewam, że będzie taka możliwość, no weźmy chociażby Wzgórza Piastowskie pod uwagę. Tam jeszcze tych konsultacji nie było, ale zapowiadane są, że one będą, że rzeczywiście będą zrobione tak, aby mieszkańcy mogli się wypowiedzieć w materii tego, jak widzą oni Wzgórze Piastowskie.
Znaczy, <laughs> panie redaktorze, to, to już zależy od rządzących, o tak to nazwę, tak, od prezydenta, bo, bo, bo ja często słyszałem, że skoro, nie wiem, jakiś plan został uchwalony, to już go nie można zmieniać. A, a z drugiej strony, no, przystępujemy dopiero do zmiany planu, ale to nie oznacza wcale, że ten plan zostanie zmieniony. <laughs> Czyli tak naprawdę raz może być tak, że skoro zostało klepnięte, to już nic nie jest zmieniane, a z drugiej strony może być tak, że no to jest dopiero jakby taki projekt, nad którym będziemy pracować. Może to za dużo jest interpretacji potem indywidualnej. Lepiej od początku dobrze przygotować dany dokument, tak aby on był jasny i czytelny dla wszystkich, klarowny i potem go realizować. I wtedy rzeczywiście te pomysły są szybciej realizowane, konsekwentniej.
No to jest rozwiązanie idealne. To wie pan dokładnie, że to nie zawsze się udaje. Nawet jeśli ktoś ma tylko i wyłącznie dobre chęci, to, to, to
Oczywiście no, to, to nie jest tak, że, że wszystko można w taki sposób zrealizować. To zależy od tego, jaki dokument jest, jak, jaki, co, jaki ma cel, tak? Czy właśnie rozpoczęcie konsultacji, czy też z kolei już realizację. No ale tu, tu, tu właśnie znowu to jest tak, że nie do końca wszyscy wiemy, jak i, i, i co będzie realizowane w ramach tego, te, te, tego programu rewitalizacyjnego. Są obszary jakby zapisane, no ale mam nadzieję, że tu jeszcze jednak będzie pewna otwartość na to, żeby w razie czego, jeżeli będą jakieś bardzo ciekawe pomysły, to żeby je jeszcze do tego dołożyć.
jak sądzę, pewnie temat wróci z większą intensywnością po wakacjach. No wakacje mają to do siebie, że, że ten czas płynie, płynie trochę inaczej.
Jak widać, Rada Miasta, czyli radni nie mają urlopu, nawet jeżeli wyjadą na jakiś czas, to tak czy inaczej.
Ale ja mam wrażenie, że było to zapowiadane, że będą bardzo prawdopodobne, że będą podczas wakacji dwie sesje nadzwyczajne.
To znaczy,
Tak gdzieś mi się obiło o uszy, nie pamiętam kto to mówił.
ja się przyzwyczaiłem, bo od wielu lat już tak mamy.
Tak.
Natomiast często nas pytają, czemu radni mają urlopy. No, ma, mamy urlopy tylko w czasie wakacyjnym, ale to nie oznacza, że, że jakby rada nie pracuje. Jeżeli ktoś nie był na, na sesji, tak jak ja, ma też konsekwencje nawet finansowe z tego powodu.
No dzisiaj rano spotkaliśmy tu Marcina Papierowskiego, który mówi, że on nie był jeszcze na urlopie i on mówi, nie mogę się doczekać, kiedy w końcu wybiorę się na urlop, już odlicza dni. No, no to tak jest, no, zależy kto jaki ma kalendarz.
Naturalna rzecz.
Piotr Barczak, szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.